E, witam, mam na imię Andrzej Tyszko, pochodzę z Zambrowa, mam trzydzieści siedem lat. Jestem alkoholikiem i narkomanem. Od siedmiu lat jestem czysty, nie biorę, nie piję. Słyszałem tutaj dużo pięknych świadectw i to też mi daje siłę do działania. I też widzę, że dużo chłopaków e, właśnie bierze od Matki Boskiej te siły. Ja chcę też powiedzieć, e, że to u mnie tak się zaczęło tak naprawdę, nie? E, byłem na pięknych rekolekcjach, chociaż się też cyklicz-, cyklicznie jakoś jeździmy z żoną. E, zaczęło się od, właśnie od rekolekcji w Sanktuarium Maryjnym Matki Boskiej Pocieszenia w Krypnie. I to też było dla mnie takie ważne i piękne, bo pojechaliśmy tam razem z żoną. Tak jak wcześniej mówiłem, e, byłem osobą taką, no, poranioną, tak, poprzez nałóg, poprzez alkohol, narkotyki. Małżeństwo mi się nie układało, już to wisiało wszystko na, na włosku. Mi się też żyć nie chciało, ale poprzez właśnie, e, poprzez podjęcie jakiegoś tam działania i poproszenia e, o tę siłę, tak, do, do życia w ogóle, tak, żeby zmienić coś w tym życiu dla Jezusa, dla Maryi, e, właśnie zaczęły się dać takie drobne cuda w moim życiu i, i gdzieś trwałem w tym wszystkim, tak. E, Maryja mnie umacniała, bo tak jak mówiłem, te rekolekcje zaczęły e, być i jeździłem tam z żoną i, i tam, jak nasz przyjaciel mówił, że pojedziemy do Matki Boskiej Pocieszenia w Krypnie, chcemy cukierka, ona daje nam całą paczkę, nie? I to takie fajne było dla mnie zawsze, że mogłem tam pojechać z żoną, wyciszyć się, e, zagłębić się w siebie, tak? Poprosić o to wszystko, żeby, żeby to moje życie wyglądało inaczej, tak? E, no i we wrześniu będzie siedem lat, jak jestem czysty, nie biorę, nie piję. E, jesteśmy z żoną, tworzymy też wspaniały dom, tak, tak mi się wydaje. Pracuję nad sobą, ten rozwój duchowy też e, jakoś mi jest bardzo potrzebny, tak, bo w obecnym czasie też może nie mam tych spotkań i też nie pracuję nad, nad swoimi słabościami, nad alkoholem i narkotykami, ale wiem, że poprzez właśnie tę siłę Matki Boskiej ona wszystko mi daje, czego mi potrzeba, tak? I, e, i też Was zachęcam, żebyście zagłębiali tą wiarę, e, żebyście zagłębiali siebie, żebyście nie tracili wiary, umacniali Ducha Bożego, bo to jest bardzo ważne, bo ja dzisiaj wiem, żeby nie siła wyższa, żeby nie mój Bóg, żeby nie Matka Boska, to nie wiem, co by dzisiaj ze mną było, tak? Dzisiaj mam wszystkie potrzebne siły do tego, żeby z tym walczyć, żeby budować swoje relacje z, ze swoimi dziećmi, ze swoją żoną, żeby być normalnym, zdrowym gościem, tak? I to jest dla mnie dzisiaj bardzo ważne i mam nadzieję, że, że niedługo też będę wojownikiem Maryi, że będę, był je, będę jednym z braćmi tutaj, z chłopakami i także też mi bardzo na tym zależy, bo ta więź z Maryją jest dla mnie e, bardzo ważna w moim życiu. Dzięki.